Zastanawiasz się, jak szybko przestać kląć? To z tego powodu trafiłeś na ten filmik? Otóż dobrze trafiłeś. Teraz powiem Ci, jak oduczyć się przeklinać. No to zaczynamy. Jak już chcesz pozbyć się zbędnych słów ze swojego słownictwa, to powinieneś się zastanowić, co jest przyczyną przekleństw. Unikaj tego, co najbardziej Cię wkurza. Zastąp słowa kur na kurcze, a jak przydarzy Ci się w szkole przekląć, no to dodaj: ojej kur w Warszawie nie hodują. Ci się nie udaje, to mam parę sposobów na nieprzeklinanie. Dobrze, więc na rękę załóż gumkę recepturkę i jak przeklniesz, to naciągnij i puść. No na pewno zaboli i szybko się oduczysz. No, drugie, powstrzymuj się. Pomaga w wyładowywaniu tych nerwów zaciskanie pięści. Bardzo pomaga, ja to stosuję cały czas. Wmawiaj sobie, nie przeklinaj, no co najmniej 10 razy dziennie i tak to w sumie może też tak na umyśle tam troszkę podziałać. Trzecie, jak się nie mylę, wymyśl zwykłe słowo, którego będziesz używać, jak będziesz chciał lub chciała, oczywiście, przekląć, nie? Czyli na przykład, nie wiem, jak kurczę blaszka albo, nie wiem, kurczak. No dobra, to już jest prawie koniec. Jeśli chcecie zobaczyć wskazówki i ostrzeżenia na temat przeklinania, czyli na przykład, że prowadzi do przemocy fizycznej i psychicznej też przemocy, a ja troszkę jestem przeziębiona, dlatego miałam taki głos <laughs> i mam dalej. Więc no dobra, jak chcecie, to sobie zastopujcie na chwilę, zobaczcie, przeczytacie sobie do końca. Pa. Jeśli film Ci się spodobał, to lajkuj i zasubuj. I dodaj dzwoneczek, proszę.